Podobno humor i śmiech to elementy zdrowienia. W związku z tym czasami się rodzi pytanie, czy terapeuta może się śmiać podczas sesji. A stara, poczciwa szkoła terapeutyczna mówi absolutnie nie. Obecnie szkoły terapeutyczne też mówią niekoniecznie. Niektóre przynajmniej. W prowokatywności mówi się o tym, że jeżeli ten śmiech jest wspólnym, może być on lecz-, leczący, uwalniający, dający zgodę też i pacjentowi na to, że może się śmiać. A to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jakby ważna jest kwestia kontekstu, który, który rodzi śmiech u terapeuty, u coacha. Na ile wynika on na przykład z mojego własnego śmiania się z siebie, bo w procesie zrobiłam coś, jakoś, co mnie rozbawiło, a ne, i to przed, jakby pozwala być w prawdzie i autentyczności wobec klienta. Natomiast nie jest, nie ma zgody od strony etyczności w prowokatywności śmiania się z człowieka. Zapraszamy do uśmiechu z rzeczywistości, z pewnej mechaniki. Zapraszamy do uśmiechu, do uśmiechu.